Hej, siemano, z tej strony Undearsable, no i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Prison Break The Conspiracy. Yy, wiem, że odcinek dopiero pojawia się teraz. Mam, ostatnio wrzuciłem odcinek dziewiątego kwietnia, ale wiecie czemu tak długo. Po prostu skończyłem sobie serię całą, miałem dokończyć całą serię Gothic i ją skończyłem już. No i teraz, i właśnie mówiłem, że tą serię będę kontynuować. I po prostu kontynuuję ją. I powiem wam, że już mam Windowsa siódemkę i jeszcze miałem... Nie wrzucałem tak odcinków, tak, od, tak, bo już tak siódemkę mam z ile? Z tydzień, ale nie, nie nagrywałem nic, ponieważ miałem problemy z Frapsem po prostu. Ale już to ogarnąłem wszystko i możemy grać, kontynuować po tylu dniach tą grę. Dobra, porozmawiajmy.
Hi, John. How's Teets?
Still not talking.
I need a lockpick.
What do I look like? A hardware store?
No, you look like the man in charge.
Got that right. Tell you what, Fiorello lost his shank, he's gonna need one when the feces hits the fan. You get me a solid kitchen knife, I'll get you a lockpick.
Got it.
You bring it to me outside the kitchen. I got a crew there painting walls.
Musimy iść do kuchni. Tego, co mnie nie myli, angielski. Ej. Loading. Dobra, ładowanie. F P S-y w miarę są jakoś. Ale chyba raczej lagów nie będzie. No, nie nagrywałem, muszę się trochę... Muszę sobie przypomnieć. Bo nie nagrywałem nawet długo. Ale nie, no ile nie nagrywałem? Z tydzień. Może trochę więcej. Nie, nawet nie wiem, czy, czy tydzień. Nie, z tydzień gdzieś. Wow, co ja robię? Sorry. Mhm, czyli ty się tu patrzysz. Już. Yeah. Idą tu. Idą tu. Co teraz? No i co teraz? Co ja mam teraz zrobić? Dobra, dobra. A, climb, climb, climb gdzieś było. Gdzie ty idziesz? A tutaj, taki jesteś. Kozak, widzę. Mm, teraz jeszcze musimy zdobyć ten nóż z kuchni i nie mam jeszcze wrócić. Przecież on... Przecież on mnie widzi. Co ja robię? Ja pierdzielę. Aha, i będziemy tutaj mieli zapis. Przesrany to będzie, będę się teraz męczył trochę.
Powoli. Nie, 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 lepiej nie. Mówiłem, lepiej nie biegać, on tu teraz idzie. Ale idiota. Nie, sorry. Nie ogarnę tego. Może inną drogą jakoś pójdziemy. Pięknie, myślę. Ech. Mm. Tutaj. No już nie, już nie. Myślałem, że już mnie zobaczy. Gdzie jest ten głupi nóż? Oj, było, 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 było. Ja im jeszcze czai, lol! Jeszcze tak zrobimy z siedem razy może więcej. No i już mnie zobaczył, ja pierdzielę, spadaj. Nie, dosyć mam, dosyć. Nie lubię takich misji. Ale właśnie w tej grze takie są. No już, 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 nara, pierdzielę was.
The spuds are burning!
Teraz mam jeszcze wyjść, wiecie o tym. Jaki fart. A tu jesteście, dobra. Udało się.
Wow, good work, Paisano. This should cut right through some of that dark meat. Guess I'll call off those guys I told to shank you. <laughs> It was a joke, Fish.
Very funny.
Fish, rybo.
Here, a lot of memories in this one.
Very fun.
Take good care of it.
I've got the lockpick, so I'm ready to go after the Pugnac for C-Note. Next stop, Crazy Town.
Crazy Town. Aha. Będziemy otwierać wytrychami. A, to jest głupie. Cicho. Trzeba, to trzeba nie, właśnie to nie trzeba szybko, to trzeba delikatnie. Mhm. I teraz gdzie mam iść? Ja tu nic nie widzę. Zero. Zero, nic nie widać. Tam jest strażnik.
A, tutaj mam przyjść. Jaki głupi jestem, przecież on tu stał koło mnie dosłownie. Zobaczysz mnie w tych ciemnościach? Taki jesteś inteligent. To już. Rozciągnąłeś się, pomachałeś se rączkami. To wypadł. Oj, boję się, że tu ktoś przyjdzie. A, żem się wystawił mój, co? Od nowa. Ale to jest głupie, nie. <laughs> Poczekajcie, coś spróbuję, popróbujmy stronę. Co ja w ogóle chcę osiągnąć? Dobra, uspokoję się. Uspokoję się. <laughs> Uspokoję się. Gram normalnie. Trzeba wyczuć i się, i się skupić na tej grze, a nie napierdzielać na pałę. No i zrypałem pewnie. No jednak nie. Teraz tutaj. Cicho. Cichutko. Jeden, jeden zły, zły ruch i od razu misja failed. Ja i od nowa wszystko. Nie, jak co ja w ogóle zrobiłem? Całe, całe, cały odcinek będzie właśnie taki nudny. Będziemy tak grać. Chodzić i chodzić i kuć i chodzić i srać. No pięknie! Boże, już mnie denerwuje takie coś. No, jest już wolę poszukać. Chcę poczekać. No idź już! Debilu. W dupie mas, was mam. Powiedz mi, co teraz. Albo cię walnę. Aha, ale jestem ślepy. Ło! Jeszcze bym, jeszcze bym mnie zobaczył, debil. Teraz tutaj trzeba jeszcze, pod samochód.
Mam jeszcze tam iść, ja pierdzielę. Ciekawe, jak ja mam tam dojść. Ale fajne o-, o-, ociemnienie takie jest w tej grze. Znaczy włączyłem taki efekt właśnie. Da się jakoś tędy? No już myślałem, że od tamtąd będę grał. Przynajmniej odtąd jest. Idę se z wami. Dobra, to się schowam. Teraz jakoś przebiec może. Nie wiem, nie wiem jak to zrobić. Yeah, jestem ninja. Ha. Nie, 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 bo, bo zrypę. No tam mam iść, tylko że tamten debil. Jak tu przejść koło nich? Jeszcze i. Widzisz mnie? Sprawdźmy na nich, jak się roz-, jak oni się rozglądają. Nijak. Stoją w miejscu. Pat-, jak, jak matołki. A jednak. No kurde, nie da się! Ja, nie da się tego zrobić. Za trudne. Lol mi taki gier. No idzie tu, idzie. Myślałem. Jaki paralityk to jest. Nie zrobię tego. Sorry, nie, nie, nie zrobię. O, już. Pobiegnę lecko i już mnie szczai. No realna gra, ale... Trudno jest. Jak... Kurde, nie wiem, ile to się jeszcze męczył z tym. Jaki fart, widzieliście to? A, dupa, dupa, nie fart. Myślałem, że już. Już byłem taki uszczęśliwiony. Już taki byłem szczęśliwy, no nie.
Kurde. Powstrzymam się. Idźcie już, idźcie, no. Wynocha. Bo ja tego nie mogę rozkminić. Jak to mam zrobić? Może ty jak się jakoś odwrócisz bardziej. W dupie cię. Nie, ja pierdzielę. Już się męczę z pięć minut. No nie wiem ile, ale już się męczę, długo będę męczył i się będę męczył dalej. Męczę się i będę się dalej męczył. A, w dupie mam takie coś! Boże, kurde! Czekajcie, już nie mogę. Nie mam siły już do tej gry. Denerwująca jest bardzo. Ale jest fajna. Nie, ja se tu postoję długo. Ja se poczekam, ja se zobaczę, co oni robią. No i niby jak ja mam tam przejść, żebyś, żeby oni mnie nie zobaczyli. Niemożliwe to jest. O, już, już. Kurde, da się jakoś tam przejść. Nie, zaraz zastopuję, jak ja to przejdę, to ja, bo ja nie będę tracił czasu. Oczywiście, czemu nie? Nie, poczekajcie, ja tu robię pauzę, jak to ja to przejdę, to ja wam powiem, bo nie będę tak tracił czasu na to. Dobra, jestem już znowu. Yy, powiem wam, że wystarczyło po prostu tylko poczekać, aż oni pójdą sobie i potem już na sprincie i tu przyszedłem. Po prostu nie pomyślałem, się męczyłem i męczyłem i męczyłem. Możecie teraz się pośmiać ze mnie i teraz nie wiem, co mam zrobić znowu. Ej, sorry, serio. Co ja mam zrobić? Tu się nie da. Ej, nie wiem! A tu. <laughs> Ale jaja. Z tą grą mam. Nie mogę ogarnąć jej. Jakieś idioci. A, bo ja wiem, co to jest. To jakiś wariat.
Damn sprinklers are leaking again.
Nie wiem, jak to mam to powiedzieć.
I shut off the main valve while they work on them.
Idzie tu chyba. Nie wiem nawet, czy dobrze idę, ale pewnie tak.
Czyli mam to odkręcić, okej.
What the hell? Get everyone out of here! Go turn off the water!
Ale leje! Albo nie, dobra, mam...
Go turn off the water!
Powiem wam, że tu na tym skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i zapraszam na kolejne nowe odcinki. Dobra, narka wszystkim.